Cóż, mój plan na dziś to...
Sue, właśnie obejrzałem Vaianę! Zróbmy przyjęcie w stylu Vaiany! Bardzo proszę, Suzy!
No pewnie, Sammy to świetny pomysł, zróbmy to! Trochę magii, a ten karton zamieni się w haczyk wędkarski. Teraz pomalujmy. Świetnie, prawie gotowe. Muszę tylko owinąć tym sznurem.
Szybciej, Sue, mocniej! Wygląda świetnie!
Dzięki, Sammy. Uchwyt jest gotowy.
I już zacząłem pracować nad częścią dekoracyjną.
Świetnie, znowu moja kolej. Sammy, spójrz na to!
Wow, przepiękne! Jak z filmu animowanego!
Założę się, że Maui by to potwierdził.
Sue, nie mogę znaleźć kieliszków do napojów. To jakaś katastrofa!
<laughs> Nie martw się, mam doskonały pomysł.
Super! Ja też coś zrobię!
Świetnie, tylko upewnij się, że malujesz dokładnie, aby nie było przerw.
Pomogę ci z tym, Suzy! Gotowe!
Teraz czas narysować na nim twarz.
Spójrz na moje, imponujące, co?
Bardzo. Te kubki w stylu Kakamora wyszły niesamowicie. Pamiętajcie o kolejności. Oczy, brwi, duże uśmiechnięte usta i jaskrawe wzory. I jak? Wygląda nieźle, co?
Gdzie znalazłaś takie fajne czapki?
<laughs> Och, Sammy, to są pokrywki do naszych kubków. Widzisz? Pasują idealnie.
Patrz na mnie, Sue, prawie jak w cyrku!
To są słomki do naszych napojów.
Auć! Słomki? A, rozumiem. <laughs>
Tak, więc będziesz musiał znaleźć inny sposób na zabawę. <laughs> Poczekaj, Sammy, co to jest?
Słodkie złote monety i nie mamy ich gdzie schować.
Poczekaj chwilę, mam pomysł.
Czy mógłbyś przynieść mi marker?
Proszę bardzo.
Dziękuję. Zrobione. Teraz przejdźmy do kolejnego detalu. Kontur powinien być bardzo precyzyjny. Ta czarna część idzie tutaj.
Sue, znalazłam jakieś dziwne zęby. Co to jest?
O, <laughs> to właśnie to, czego potrzebuję. Jeszcze jeden? Idealnie. To będzie muszla. A oto nasz krab, Tamatoa.
Krab, mówisz? Wygląda na to, że czegoś mu brakuje. No, teraz to rozumiem.
Brawo, Sammy! Teraz możesz włożyć to swoje słodkie monety.
Bardzo proszę.
Wow, Sammy, jesteśmy bogaci! <laughs> Podobają ci się Tamatoa? Co się tutaj dzieje? To nasza baza pod piniatę.
Piniatę? Wow, brzmi fajnie. Czekaj, co to za most?
To nie most, Sammy, to ściana boczna, widzisz? Proszę, główna część jest gotowa. Czas ją ozdobić. Tada!
Sue, możemy użyć tego?
Oczywiście, Sammy, spójrz! A teraz czas, by napełnić naszą piniatę słodyczami. Mamy kolorową piniatę, która wygląda jak kogut Heihei.
Przypomniało mi się, nie mamy poczęstunku dla naszych gości.
To zabierzmy się do pracy. Cukier, masło. Mieszamy. Potrzebujemy też jajek.
Och, to będzie takie dobre.
Ekstrakt waniliowy i odrobina soli. To się raczej nie uda bez mąki. I proszku do pieczenia. Okej, Sammy, podzielmy to ciasto na dwie części. Dodam kilka kropel zielonego barwnika spożywczego i dobrze to wymieszam. Ta część będzie nieco lżejsza. Super! Teraz musimy przygotować wszystko do naszych ciasteczek.
Czas je zamrozić.
Ech, no jak długo?
Tylko 15 minut. Teraz pokroję to na kawałki. To będą nasze ciasteczka.
Wow, tyle ciastek! Myślisz, że zjem, powiedzmy, 5?
Może Sammy. Poczekamy, zobaczymy. Sammy, nasze ciasteczka są gotowe. Pachnie pysznie.
Skosztujmy ich! Nikt chyba nie patrzy. <laughs>
Sprytnie. <laughs> Okej, zróbmy to.
Sue, jakie rozrywki czekają na naszych gości?
Cieszę się, że pytasz. Będziemy robić slime. Potrzebujemy trochę kleju. Właściwie sporo. Potem dodam trochę koloru i wszystko razem wymieszam. Wow, ten niebieski wygląda nieźle. Teraz wleję trochę detergentu i wszystko dobrze wymieszam. Wygląda na to, że nasz slime jest gotowy. Zobaczmy. O, jest taki mięciutki. Założę się, że mogę to jeszcze lepiej wymieszać rękami. Teraz ozdóbmy nasz slime brokatem i muszlami. Im więcej, tym lepiej. To jakbyśmy mieli na wyłączność kawałek oceanu. Och, naprawdę nie mogę przestać się tym bawić. <laughs> Okej, włóżmy nasz ocean z powrotem do pojemnika. Moim zdaniem wygląda super.
I zrobiłem zielony slime! Spójrz na to!
Wow, Sammy, ale fajny! I taki miły w dotyku. Udekorujmy go. Co wam to przypomina, kochani? Prawdziwy zielony skarb, prawda?
Oba są takie ładne, Sue! Nie mogę się doczekać, żeby się nimi pobawić.
A wy? Podobają wam się? W takim razie dajcie łapkę w górę i nie zapomnijcie subskrybować.
Sue, potrzebujemy więcej smakołyków! Masz jakieś pomysły?
Właściwie to tak. To jest paczka żelatyny. Zróbmy galaretkę. Teraz musimy dodać 4 łyżki zimnej wody.
Co? I to wszystko, czego potrzebujemy?
Nie, to dopiero początek. Następnie dodajemy wrzącą wodę. Aha. I dobrze wszystko mieszamy. Czas na barwnik spożywczy.
Przyniosłem kubki, Sue!
O, w samą porę, dziękuję Sammy. Wleję naszą galaretkę do każdego kubka.
Teraz trzeba je zostawić w lodówce na godzinę.
Poczekaj, co to jest? Sue, spójrz, znalazłem ciastka! Najwyraźniej ktoś je tutaj zostawił.
Tak, ja! A teraz zamierzam je odpowiednio potraktować. Chcę, żeby wyglądało to jak prawdziwy piasek. Nasza galaretka jest już twarda. Świetnie! Teraz możemy budować piaszczyste wyspy na tych oceanach. <laughs> Pokażę ci, jak zrobić małe łódki. To będą żagle. Jestem pewna, że kojarzysz je z bajki. Niesamowite!
Sue, zrobiłem dwa żagle!
Świetna robota, Sammy. Teraz idą tutaj. Wszystko gotowe.
Wow, chciałbym popłynąć jednym z nich po galaretkowym oceanie.
Co za piękne marzenie, Sammy.
Sue, jestem pewien, że nasi goście pokochają te desery.
Oj tak, wyglądają idealnie.
Auć! Co? Ząb mi wypadł!
Nie martw się, Sammy, to tylko mleczak. Mamy haczyk Maui do łowienia. Teraz zrobimy jego wisiorek. Wygląda nieźle. Teraz spróbuję zrobić mniejszy ząb. Świetnie, wszystkie zęby są gotowe. Musimy je teraz ze sobą połączyć.
Sue, patrz! Stworzyłem dla ciebie lepszy sznurek!
Dzięki, Sammy, jest idealny. Tada! Bardzo ładny. Teraz zwiążę końce. I wisiorek jest gotowy.
Wygląda super! Muszę przymierzyć.
Sammy, myślę, że jesteśmy już gotowi na imprezę.
Ale co z dekoracjami?
Racja, zróbmy girlandę. Voila, liście tropikalne będą idealne.
Możemy to wykorzystać do powieszenia.
Zgadza się, dobry wybór kolorów swoją drogą. Wow, nasza girlanda jest piękna. Dodałabym też trochę kwiatów. Och, już czuję się jak na tropikalnej wyspie. <laughs>
Wow! <laughs> To wyszło jeszcze lepiej niż przewidywałem! Sue, co zamierzasz ubrać na imprezę?
No właśnie, zróbmy dla mnie wieniec. Najpierw wytnę pewne detale. Sammy, potrzebujemy więcej liści.
Nadchodzę! I wiem, jak to przyspieszyć.
O ja, <laughs> to naprawdę świetny pomysł. Ja też znam fajną sztuczkę. Bułka z masłem. Teraz przykleję liście do tej opaski.
Chcę też z tego zrobić kwiaty. Świetnie!
To dla ciebie, Sue!
Dzięki! Wow, wyglądają niesamowicie. Proszę bardzo, idealnie. Uwielbiam moją kwiatową koronę.
Wow, chyba bardziej pasuje do mnie. W końcu mogę to zjeść!
Ta impreza jest wspaniała!
No hello, Suzy! Jej! Kochani, dajcie łapkę w górę i subskrybujcie nasz kanał! Do zobaczenia! Co mam powiedzieć prócz drobnostka? Ten ocean, słońce, świat!
Hej, jest okej, jest okej.
Drobnostka, jestem tylko zwykłym glutkiem! A, to ty, Teka? Ja to sobie śpiewałem! Co jest z tobą nie tak? Dobra, przepraszam, nie chciałem na ciebie nakrzyczeć! Szybko Vaiana zmienią z powrotem w te Fifi!
Sami, Sami.
Co jest?
O, Sami, tak głośno krzyczałeś. Było cię słychać na ulicy.
Więc to był tylko sen? O, byłaś tam, byłaś Vaianą i miałaś wspaniały domek! Potem przyszedł Teka i wszystko zepsuł!
Dom dla Vaiany, co? Ciekawe. Możemy spróbować, prawda?
Co? Mówisz poważnie? Hej, poczekaj na mnie!
Zaczynamy. Witajcie, przyjaciele. Czy to wygląda jak dom Vaiany?
Żartujesz sobie, Suzanne? To ma być poważna budowa! A!
O, Sami. Najpierw ustalimy, jak duży będzie dom.
Poważnie? Musi być wielki!
Dobra, dobra. Czy to wystarczy?
Doskonale! Dajcie łapkę w górę dla Suzy za jej pomysłowość!
Najważniejszą rzeczą w każdym domu jest fundament. Pokryjemy go klejem do decoupage.
A potem pomalujemy! Whee!
Klej musi najpierw wyschnąć.
<laughs>
Hej, patrz, ktoś już to pomalował.
Ja chciałem to zrobić!
Biedny Sami. Zajmijmy się teraz podłogą. W domu Vaiany powinna być drewniana. Dlatego musimy nieco zmodyfikować te paski papieru piankowego. Tylko ostrożnie.
W tym tempie ukończymy nasz dom za jakieś 800 lat.
Co? A więc to ty pomalowałaś podłogę!
O wow, dziękuję! Teraz możemy przykleić nasze deski do podłogi. O, jaką mam dziś wspaniałą asystentkę! Pamiętała nawet o deskach do obicia fundamentów.
A co ze mną? Jest tak pomocna, że niedługo będzie główną gwiazdą naszego kanału. Nie dopuszczę do tego, Susan, naprawdę chcę ci pomóc.
W porządku.
Och, pokażę ci prawdziwego asystenta. Ta podłoga z desek będzie wyglądać lepiej, jeśli ją postarzymy. Aha. Dłużej nie dam rady.
Świetnie ci poszło, Sammy. Pozwól, że dokończę. Kochani, pamiętajcie, że do tego zadania lepiej nadaje się suchy pędzelek. Podłoga w naszym domu jest gotowa. Przechodzimy do ścian.
Naszkicowałem coś.
Pokaż. A co to jest?
To jest starożytny grecki Panteon. Taka budowla, no wiesz.
I?
Ach, kolumny są! Nasz dom musi mieć kolumny.
Fajny pomysł. Tylko w starożytnej Grecji robili je z betonu, a my zrobimy je z korków. Po prostu skleimy je ze sobą w ten sposób. A potem pomalujemy. Ozdobimy je też tu i ówdzie. Co o tym sądzisz, Sammy?
Jestem pod wrażeniem. Patrz, ja też mam jedną. Ona zrobiła dwie? Co? Jakim sposobem jej się to wszystko udaje?
Nie marnuję czasu na gadanie, w przeciwieństwie do nas. Teraz potrzebne nam belki, aby połączyć kolumny.
Te mogą być?
Daj mi to! Możemy to zrobić sami, bez żadnych asystentów.
Sammy chciała pomóc. Idź przeprosić.
No dobra, przepraszam. <laughs> Co? Jak ja?
Belki są już prawie gotowe. Co dalej?
Zwiążemy je i zbudujemy tratwę, którą popłyniemy uratować Te Fiti.
Podoba mi się pomysł z wiązaniem. Najpierw połączymy belki w narożnikach. Teraz możemy przykleić je do kolumn. Tak, mi też się podoba. Pozostało nam tylko zrobić dach.
Suzy, zobacz, co wyłowiłem!
O wow, co tam jest? Zobaczmy. Czy to naprawdę?
Szkic naszego dachu! Bierzmy się do pracy! <laughs>
Pozostaje tylko pomalować dach farbą akrylową. Użyjemy koloru ochry.
Ja też chcę malować.
Dzięki za pomoc, moja mała przyjaciółko. <laughs> O, a co to takiego?
O?
<laughs> To ja jestem głównym asystentem na tym kanale.
Sammy, to jest niesamowite! Nadszedł czas, aby umeblować nasz domek. Patrzcie, co mam!
Jakie fajne! Suto taka! Jest taki jak w moim śnie!
Myślałam, że we śnie byłeś śmiałkiem, a nie jakąś ciapą. <laughs>
Twierdzisz, że jestem tchórzem? Niczego się nie boję. Co?
Tak, Sammy, bez wątpienia jesteś najodważniejszym glutkiem na świecie. <laughs>
Zebrało ci się na dokuczanie, co? W takim razie dokończ sobie wszystko sama.
O, jak dojrzale. <laughs> Kochani, subskrybujcie nasz kanał, proszę. To rozweseli Samiego. Hej, Sam, patrz na ten dywan. No dobra, sama wyplotę koszyk na kokosy.
Co? Mówisz poważnie, Sue?
Oczywiście. Pamiętasz, ile kokosy znaczyły dla mieszkańców wyspy Vaiany?
Bo z włókien sieci upleciesz, ze środka też wodę masz, a z liści będzie ognisko, ugotuj coś albo smaż. A wiesz, że kokosy... Auć! Co to było?
Kokos! <laughs> I mamy dwa fajne kosze.
Do tego projektu poświęcę nawet moją najpiękniejszą muszelkę.
O, prawie zapomniałam. Mam takie magiczne pudełko. Potrę je i... Tadam! Zawsze wie, czego potrzebuję. Przymocujmy to do dachu domu.
Magiczne pudełko? No dalej, pocieram cię. Dawaj cukierka! A, to nie działa, Sue!
Wychodzi na to, że nie potrzebujesz teraz słodyczy Sammy. Musisz szybciej skończyć projekt. Nawet magiczne pudełko to wie. Dodajmy tu jeszcze kilka różnych listków do dekoracji. I oczywiście kilka pachnących tropikalnych kwiatów.
Pachnie cudownie! A psik!
O, Sammy. I nasz domek Vaiany jest już gotowy. Potrzebujemy tylko...
Co? Czego jeszcze potrzebujesz? Pobawmy się już domem!
Nie ma domu Vaiany bez Vaiany, prawda? Czas na metamorfozę. Najpierw zmienimy fryzurę. Kucyki się nie nadają. Trudno będzie ułożyć te loczki. Przydałoby się nam żelazko.
Monsieur Magnifique stawia się na wezwanie.
Może... Miałam na myśli prostownicę do włosów.
Pardon? Proszę bardzo, mademoiselle.
O, merci. Okej, spróbujmy. Aha. No, o to chodziło. O, wyglądasz uroczo.
Niebieskie szorty w ogóle nie są w stylu Vaiany. Proponuję białe.
Skoro tak mówisz, znawco mody. A co z makijażem, Monsieur Magnifique?
Dla diwy disco? Tak. Dla księżniczki wysp? Nie.
Zgadzam się. Narysujmy jej nową twarz.
A tak swoją drogą, często robimy metamorfozy lalek. Na naszym kanale znajdziecie mnóstwo filmików.
Uwielbiam rysować nowe oczy. Kredkami, farbami. To bez znaczenia.
I jak? Czy ta ładna dziewczyna wygląda jak Vaiana?
Ech, zobaczmy. No, no, no. Jest pewne podobieństwo, ale czegoś jeszcze brakuje.
A, wiem! Masz na myśli falę i piasek.
Nie, wkrótce się przekonasz.
<laughs> Dobrze, ja w tym czasie ją ubiorę. Zacznę od spódnicy. Trzeba zrobić frędzle. Wystarczy wyciągnąć kilka nitek. Hop, hop, hop. To wcale nie jest takie trudne. Teraz złożymy materiał na pół, aby spódnica była warstwowa.
No dalej, głupia modelino. Formuj się i to już.
Sammy, co ty robisz?
Nie rozpraszaj mnie, Sue.
Jakiś ty tajemniczy, a ja skończyłam rysować wzorek. Proszę bardzo, przymierzmy spódnicę. Świetnie!
Teraz cię pomaluję. Nie ruszaj się! Nie słyszałeś mnie?
Jeszcze trochę i nasza mała księżniczka będzie gotowa. Dam ci jeszcze naszyjnik z muszelek. Sammy, gdzie jesteś? Zobacz, jak uroczo wygląda Vaiana.
Przestańcie, małe łobuzy!
O wow, a więc to nad tym pracowałeś.
Ech, wyrzeźbiłem je, pomalowałem, a potem złapałem.
Sam potrzebuje chwili, by dojść do siebie, a my w tym czasie jeszcze raz rzućmy okiem na nasz projekt.
Szybko, Vaiana, zamień ją w Te Fiti! Wiesz, co robić!
Nie uda ci się, nie zdobędziesz serca oceanu.
Czy już znasz swoje ja?
Co ty tam wygadujesz? Sue przecież wie, kim jest!
<laughs> Sammy, to wers z piosenki. A potem Teka otrzymuje serce oceanu, staje się Te Fiti i wszystko zaczyna kwitnąć. Koniec!
Oj, pomyliło mi się. Podobał wam się nasz filmik, kochani? W takim razie dajcie nam łapkę w górę!
I nie zapomnijcie subskrybować naszego kanału. Wkrótce zaskoczymy Was nowymi rękodziełami. Do zobaczenia!
Do zobaczenia, drodzy widzowie!
Uważajcie na siebie!